To jest dziewczynka, ona, ona nie może być dobra. Blasty, nie pisz nic, bo ci wyjdzie i kurde będzie chujnia.
Record video.
Kurwa, skończony.
Brawa chuj idzie.
Main jest.
To nie będzie
Co to jest za smoke na tym sajcie? O
kurwa! Mi się dwie przyciski guziczne.
No dong. O!
O! O kurwa! O kurwa, ma... Ty dropo!
Uważajcie, na leci!
What the fuck?
Ej, Majcer, co ty na trik popisowy skok przez ogień?
Skok przez ogień.
Jeśli rozważasz założenie firmy remontowo-budowlanej, to mam dla Ciebie pięć elementów, o których powinieneś pomyśleć.
No i przebiegnie sobie.
Spali, spali się!
Oh my fucking god!
O ja pierdolę, co ja zobaczyłem. O kurwa mać. O kurwa mać. O...
Masz stulejkę? Oto co musisz o niej wiedzieć. Stulejka to stan, w którym napletek na penisie jest całkowicie ściągnięty poniżej żołędzi. Może do bólu i dyskomfortu.
Ty miał mnie! A, pa jakiego smoka rzucam. Nauczyłem się na filmiku Izaka.
Akademia Taktyczna, część druga.
No ja... No kurwa! Co to było? Steam unable to connect to Steam? Co to było, kurwa?
Aha. Ahoj, C S-owi piraci drogowi. Jeśli zastanawiałeś się, gdzie w łatwy, przede wszystkim bezpieczny sposób wymienić swoje stare skiny na nowe, odpowiedzią może być stronka PirateSwap. Za pomocą PirateSwap możecie z łatwością kupować, wymieniać, a nawet sprzedawać swoje skiny. Używając kodu STOPCS dostajecie trzydzieści pięć procent bonusu do depozytu i dodatkowo do trzydziestu dolarów w pierwszych trzech transakcjach. Link w opisie.
Edward jeden.
Musisz przodować, masz dwa, dwa naboje.
Zajebane, dwóch, dwóch typów, dwa naboje.
Taka na szybko plantowana.
What the fuck?
Start, Edward.
Zablokowałem się, kurwa! Powiedz, że powiedz, że zdefuję.
Defuj, defuj, defuj,
Jest! Mówiłem! Dwa naboje, dwa trupy.
What the dog doing? Bro.
Kłaczek.
Kill him and get the bomb.
Wow, sorry, ema, братан, ты, sorry, sorry.
Nice, nice.
Start recording emergency video.
Defuję, kurwa.
Polak, jakiś ma myśl Polak.
O kurwa.
Lagi, kurwa. Mam lagi.
Rozumiesz? Wyzbyłem się strachu.
No co jest?
Dobra, rozumiesz.
Nope.
Nie, Boże, proszę, nie, nie! Halo, dzień dobry, chciałem zgłosić ataki D DoS na mój komputer i na mój internet.
Jeba! Jeba!
Jak mamy coś wygrać, jak mamy grać w, ta z taką ilość osób małą?
Rzucił.
Nie wnikam,
<laughs> Ja nie mogę.
Kurwa, dobra.
Nara, nara, jak skoczysz?
A no, skaczę cały czas, no.
Adaś, szczerze, ile chcesz za tą robotę, kur...
Kurwa, <laughs> ja.